Cześć, nazywam się Jadzia Mizerska, jestem z Krakowa, mam prawie 17 lat i chodzę do liceum. Nagrywam ten filmik po to, by niektórym uświadomić, niektórych zmotywować, a przede wszystkim pokazać, że każda inicjatywa społeczna jest ważna i niesie wiele dobra. Ja już zaczęłam się angażować w podstawówce, począwszy od zbiórki makulatury, poprzez konkursy przedmiotowe, kółko teatralne, a kończąc na samorządzie szkolnym i prowadzeniu przeróżnych uroczystości. Natomiast większe możliwości pracy na rzecz innych i samorozwoju dało mi gimnazjum. Ja miałam to szczęście, że trafiłam na nauczycieli z pasją, zaangażowanych społecznie i pozytywnie zakręconych. Prężnie działające szkolne koło wolontariatu SOS 17 wychodziło ze swoją działalnością poza szkołę, realizując naprawdę ciekawe projekty. Ja brałam udział we wszystkich. Mogę wspomnieć tylko nieliczne, które najbardziej ukształtowały mój charakter, wpłynęły na mnie, ale i również uczyły odpowiedzialności, empatii i poświęcenia dla drugiego człowieka. Mogę wspomnieć akcję Wkręcie w autyzm, projekty ekologiczne czy Inspiratorium Młodzi w akcji Wolontariat jest dla każdego. Moje spojrzenie na osoby z innego pokolenia zmieniły projekty Działajmy Razem, którymi rozpoczęłam współpracę ze seniorami z Centrum Aktywności Seniora. Odkryłam wtedy, że bariera wieku nie jest aż tak trudna do przekroczenia, a ludzie z innego pokolenia mogą mieć podobne poglądy, zainteresowania i spojrzenie na świat. Zobaczyłam, jak wiele aktywności może łączyć ludzi młodszych i starszych. Pracowałam również z przedszkolakami, co dało mi wiele satysfakcji, widząc ich radość i spontaniczne reakcje. To właśnie zaangażowanie przyczyniło się do poszerzenia mojej działalności społecznej i spowodowało, że zaczęłam działać w strukturach miejskich. Od zawsze interesowałam się społecznością lokalną, tym, co się dzieje w moim mieście, mojej dzielnicy. Zgodnie z zasadą, że powinniśmy dbać o bliskie nam miejsca oraz o ludzi, którzy nas otaczają. W 2017 roku zostałam marszałkiem Sejmiku Dzieci i Młodzieży Województwa Małopolskiego, a obecnie jestem radną Młodzieżowej Rady Krakowa, gdzie również poznałam osoby zaangażowane społecznie. Jestem dumna z tego, że mogę reprezentować nie tylko moją szkołę, ale i również młodzież krakowską. Dzięki temu uczestniczyłam w kongresie ekologicznym oraz innych akcjach charytatywnych, które uświadamiały, jak ważne jest nasze zdrowie i jakość życia. Należę również do Ogólnopolskiej Federacji Młodych, stowarzyszenia zrzeszającego młode aktywistki i aktywistów, w którym realizowane są przeróżne projekty dotyczące młodzieży. OFM współpracuje również z innymi aktywnymi grupami. Aby się doskonalić, to uczęszczam na zajęcia Krakowskiej Akademii Samorządności.
Każde zaangażowanie, niezależnie od rangi, jest tak samo ważne. Bycie wolontariuszem i działaczem społecznym niesie poczucie spełnienia, kształtuje charakter, daje nowe doświadczenia i dobrą zabawę. Praca na rzecz innych i taka bezinteresowna pomoc wzmacnia nasze poczucie pewności siebie i motywuje do dalszych działań. Stajemy się bardziej świadomi swoich kompetencji, często jest tak, że odkrywamy swoje talenty oraz, co najważniejsze, stajemy się świadomymi obywatelami. Nieważne, czy masz doświadczenie, liczy się chęć. Każda, nawet najmniejsza inicjatywa to krok do dalszych działań. Jest wiele organizacji i stowarzyszeń, które niosą wiele działań i współpracują ponad podziałami, ucząc się nawzajem. Jednoczą się we wspólnym celu, jakim jest zmiana otoczenia na lepsze. Angażuj się i nie mów, że nie potrafisz.